Oglądaj W B W na żywo. Bilety i pay-per-view na w b w freestyle kropka p l.
Trzy, cztery. I w takim razie zaczyna MYTKENS.
Zacznę.
Będzie odpowiadał mu Furmi. Pierwsza runda, czterdzieści pięć sekund na temat, a potem wymianki. Jesteście gotowi, Warszawa? Odpalamy pierwsze starcie ćwierćfinałowe! A temat to wyimaginowany doktor.
Ręce, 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 ręce! Hej! Ej, ej, ej! Ej, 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 ej!
Mytkens!
Napierdalam na tych bitach, mam w chuj racji! Ty masz szczęśliwą rodzinę w imaginacji! To jest proste w dostawaniu na pizdę! Furmi już jest kurwa magistrem! To jest tak, dobrze napierdalam, wchodzę i to jest prosta sprawa! Ej, jesteś jak doktor stary! Szkoda, że po walce emerytowany! To jest tak, jesteś rozjebany! Dobrze kurwa teraz gramy! Tak kurwa chcę wygrać ten ziomiks, że kurwa coś dosypał Feliksowi! Ej! Jebana pało, masz przypał, bo na mnie nie zadziałało! To jest tak, ej, tak to cisnę! Dostajesz na pistę! I to jest proste! Jadę teraz Braga, wyimagowany, dla mnie nie ma wymagań!
Pięć! Albo zmiana, jak to woli, odpowiedź Furmiego.
Dobra, po pierwsze nie wiem kurwa co on pieprzy. Z Feliksem przecież kurwa i tak byłem lepszy. No ja pierdolę, rzucam to pieprzyć. Wiesz o co chodzi, jestem klęski. Jaki kurwa doktor, to jest zwała. Ja jestem doktorem, ale takiego kolosa twoja stara nie widziała. Yo, rzucam ten wers, pokazuję sobie, że to jadę sobie też i to proste. Jadę sobie teraz tu ćwoka, chiński wywiad, wchodź na TikToka, kurwa. Rzucam te wersy, pokazuję sobie, że tu jestem lepszy, ale spoko, jadę sobie na spontany, wejdź na TikToka, nie, jesteś przedopaminowany, kurwa. Wchodzę na te bity, stary, wiesz o co chodzi, jesteś rozjebany i to jest proste, pocisnę dałem, chiński wywiad, chuja zrozumiałem, kurwa. Nala, kiedy wchodzę typie, to się wpierdala, nic nie dosypałem Robertowi, pocisnę zjebie.
Pięć!
Pozdro Felix, robię to dla ciebie.
Po, po, po rundzie! Dzięki panowie, przechodzimy do formuły, o której mówiłem wcześniej. Cztery razy po cztery wersy. Na jednym bicie dynamiczne przejścia. Zaczyna MYTKENS. Dajcie swoje ręce w górę, odpalamy to gówno!
Ręce! Yo, yo, yo! Robisz dla dla Furmiego, głupi synku? To przeproś Feliksa, co mu miałeś w drinku! Yo, wchodzę, napierdalam dobrze, wchodzę na tych bitach i zamknij mordę! Chiński wywiad, jadę wiadomo! Furmi, made in Bemowo! Yo, wchodzę, napierdalam ziombel, wchodzę
Dobra.
Zmiana!
i za...
Zmiana!
Yo, yo, yo!
Yo, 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 yo. Ja mu nic nie dosypałem, pocisnę z tym chujkiem, a ty jesteś narkomanem. No życie w pigułce, kurwa! Serio, jadę cipa, mogę pokazywać, że masz typie niezły przypał.
Dobra, ja pierdolę rencistę raczej życie w pigułce, życie w paczkomacie.
Zmiana.
Ej! Zamknij cipę, oprócz listów donosisz też własną ekipę.
Ja pierdolę, ze spontanem, ze mną w paczkomacie, mordo, to masz przesrane! I to jest proste, skurwysynie, nasrałeś, nie było w regulaminie!
Po.
Dobra, jesteś rozpierdolony na Bemowie. Ej, ej, ej! Wpadam, Furmi jest rozpierdolony, na Bemowie kalendarz to... Wpadam, Furmi jest rozpierdolony, na Bemowie paczkomat to kalendarz adwentowy. To jest tak! Brat, zajebałem się, żebyś miał trochę szans.
Ej, kurwa, jadę skurwysyna! Dobrze znasz dzielnicę Warszawy jak na kogoś z Olsztyna! Ja pierdolę, na spontany! Mytkens zajebiście jest przygotowany!
Dobra, zamknij pizdę, Feliksowi coś dał na brzuch, a mi dał coś na dykcję. To jest tak, jadę brat, ale i tak z tą dykcją nie ma żadnych szans.
Ostatnie.
Tak, yo! Jadę pało, włożyłem ci kutasa na dykcję i nie podziałało, kurwa! Yo, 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 yo. Ej, ale jak chcesz mieć dobrą dykcję z moim chujem w rapach, to poczekaj, jak przestanie stać i będę miał flaka.
Po walce, po walce, po walce, po walce.
Wysłałeś mi kutasa, głupi flecie?
To były cztery wejścia, po cztery wersy. Chociaż w ferworze walki wiadomo, różne rzeczy się zdarzają. Ej, ekipa, czy uważacie, że w tej walce lepszy był Mytkens? Czy może dalej powinien przejść Furmi? Krótko i na temat jury trzy, cztery. Wszystkie głosy na Furmiego Mytkens. Dziękujemy za udział i zapraszamy do udziału w kolejnych eliminacjach.